Dzień dobry, nazywam się Przemysław Sękowski. Jestem szefem produktu rozdzielnic średniego napięcia w Schneider Electric Polska. Jesteśmy zaangażowani w rozwiązywanie jednego z największych wyzwań naszych czasów, czyli zmian klimatycznych. Dlatego opracowaliśmy produkt o zerowym potencjale tworzenia efektu cieplarnianego. Rozdzielnica średniego napięcia SM AirSeT jest odpowiedzią na potrzeby przedsiębiorstw w zakresie zrównoważonego rozwoju. To innowacyjne rozwiązanie, w którym gaz SF6 zastępujemy czystym powietrzem. Dlaczego? Czyste powietrze nie jest toksyczne, więc jest bezpieczne w użytkowaniu. Nie wymaga recyklingu na koniec okresu eksploatacji, a przede wszystkim maksymalizuje redukcję śladu węglowego. To korzystna alternatywa dla gazu SF6. Dlatego instalując rozdzielnicę SM AirSeT możesz być wolny od obaw o przyszłe regulacje prawne dotyczące stosowania F-gazów. W takim razie, gdzie znajduje się to powietrze? W centralnym miejscu rozdzielnicy, dokładnie w przedziale rozłącznika uziemnika. Rozłącznik o unikatowej konstrukcji jest wypełniony czystym powietrzem, a nie gazem SF6 jako medium izolacyjnym. Co ważne, aparat zawiera bocznikową komorę próżniową, która jest odpowiedzialna za gaszenie łuku podczas rozłączania prądu. Mechanizm napędowy Compo Drive w klasie trwałości mechanicznej M2 posiada aż 10 tysięcy cykli łączeniowych dla funkcji rozłącznika. Napęd został wykonany z materiałów kompozytowych stworzonych do wytrzymywania ekstremalnych warunków środowiskowych. Konstrukcja Plug and Play zapewnia łatwą i szybką rozbudowę o napęd silnikowy oraz akcesoria. Rozdzielnica SM AirSeT powiadomi Cię o konieczności wykonania przeglądu dzięki wbudowanym czujnikom temperatury i warunków środowiskowych oraz funkcji autodiagnostyki i komunikacji z użytkownikiem. A co najważniejsze, można łatwo rozbudować posiadaną instalację o SM AirSeT dzięki kompatybilności z poprzednią generacją rozdzielnic tego typu, czyli z rozdzielnicami SM6. Przejście na czyste powietrze nigdy nie było takie proste.